Witam wszystkich z Malediwów! Okej, a teraz o tym, jak to się stało, że znaleźliśmy się na Malediwach, bo to tak nie do końca było planowane, trochę było spontaniczne. Mm, ja byłam strasznie zmęczona pracą, byłam zmęczona e, przeprowadzką, więc na pewno wiedziałam, że chcę jechać w stronę słońca i e, tak naprawdę mieliśmy jechać do, lecieć do Tajlandii, ale Tajlandia, jak się później okazało, była strasznie droga, loty były drogie, a ja nie chciałam jechać ze zorganizowaną wycieczką, więc wiedziałam, przypomniało mi się, że Wizz Air lata do Dubaju. Ehm, więc co, akurat tak się złożyło, że ceny lotów były dosyć tanie, więc w wyszukiwarce po prostu w Skyscannerze sprawdziłam, jak wyglądają ceny z Dubaju do jakiegokolwiek miejsca na świecie i wyskoczyły mi Malediwy za dwa i pół tysiąca koron tam i z powrotem właśnie do Dubaju. I powie, pomyślałam, że okej, no teraz albo nigdy i zabukowałam te bilety i, i oczywiście nie żałuję. Problem później był jedynie z wybraniem miejsca na Malediwach, dlatego że jeżeli bierzecie wybraną opcję gotową, więc no tak jakby nie macie wyboru, gdzie się zatrzymać, a jak wiecie, no na Malediwach jest bardzo, bardzo dużo tych wysepek i później no trochę miałam problem, bo nie wiedziałam, co wybrać. Jak się później też okazało, ceny hoteli są bardzo, bardzo wysokie i postanowiłam, że chcę być na wyspie nie jakiejś miniaturkowej, ani nie jakiejś dużej. Nie, najlepiej nie blisko lotniska i, i wybrałam właśnie wyspę tą, na którą jest, na której jesteśmy, to jest wyspa Thavarun, Thawa, nie pamiętam, napiszę wam. To jest wyspa, na której mieszka siedemset osób. Są tu ludzie lokalni, właśnie tak jak chciałam zobaczyć, jak wygląda życie na takiej wyspie, ale też są hotele i są turyści, więc nie jest to jakaś duża wyspa, ale nie jest też ma- malutka i jestem w stanie właśnie poczuć prawdziwe Malediwy, a nie tylko takie, no wiecie, domek na wodzie i nic poza tym. Domek, domki na wodzie są bardzo drogie i, i nawet się zszokowałam, że są aż tak drogie, ale postanowiliśmy, że jednak zostaniemy po prostu te sześć dni tutaj w tym hotelu. Hotel nazywa się Avela i, i tak naprawdę nam to wystarczy. Bierzemy sobie różne Wycieczki stąd organizowane, jakieś nurkowanie, czy delfiny i tak dalej, i tak dalej. Jest tego mnóstwo, a tak naprawdę ja przyjechałam tutaj odpocząć, więc nic więcej mi do szczęścia nie potrzeba. Mam wodę, mam piasek i to wszystko. Także już wiecie, że wycieczkę organizowaliśmy sobie sami. Było to trochę męczące, bo loty były długie, były przesiadki, no ale było warto, <laughs> było na pewno warto. I właśnie też wam polecam, żebyście czasami właśnie sprawdzali przesiadki. Skyscanner jest naprawdę dobry w, w szukaniu lotów. I tak poza tym to, to co? Za, za ceny za bilety, jakie nas wyniosły właśnie same, same loty, to było pięć i pół tysiąca koron, czyli pięćset pięćdziesiąt euro. Na polskie, nie wiem, jakieś trzy tysiące złotych. I, i tak naprawdę i zobaczę i Dubaj, i Malediwy, i, więc myślę, że to jest bardzo dobra cena.
Często też zadajecie mi pytania, czy warto być sprzątaczką w Norwegii, czy warto się poniżać i czy warto sprzątać kible. Ja powiem tak, warto. Dzięki temu, że pracuję, nieważne czy jestem sprzątaczką, spełniam swoje marzenia. To było moim marzeniem wyjechać na Malediwy i, i często też jak czytam, bo staram się czytać wszystkie komentarze pod filmami, e, piszecie mi, że nie jestem kobietą sukcesu i że nigdy nie będę kobietą sukcesu. Słuchajcie, dla każdego sukcesem i, i, i osiągnięciem życiowym jest coś innego, więc y, ja nie muszę być kobietą sukcesu, a dla innych może jestem kobietą sukcesu, więc y, darujcie sobie takie komentarze. Jeżeli wy jesteście kobietą sukcesu, bo siedzicie za biurkiem i macie wspaniałą pracę, to bardzo wam gratuluję, a ja nie muszę być w waszych oczach kobietą sukcesu. Dla mnie sukcesem jest to, że tu jestem i że dochodzę do wszystkiego sama, ciężko pracując i szanując pieniądze przede wszystkim. I tak, wiem, mam rozstępy z czasów dzieciństwa, tłuszczyku troszkę tu i ówdzie. Oczywiście celulit, który widać teraz idealnie w słońcu, w świetle dziennym. Jednym słowem, nie zrobiłam sobie fit ciała na wakacje, ale... Ale mam na to sposób.
Nic nie widać! Tutaj zaczynamy od snurkowania.
Posnurkowane. Jak się podobało?
Fajnie. E, Bardzo fajnie.
<laughs> Zajebiście.
Nie, nie, nie jestem przygotowany na to.
Za nami jesteśmy na dachu statku, znaczy stateczku. Tam jest raj i przed nami też jest raj. Domki na wodzie.
Wybraliśmy się na zakupy do lokalnego sklepu. Powiedziano nam, że są tylko dwa sklepiki, ale niestety przez to, że jest modlitwa, sklepik jest zamknięty. E, pięć razy dziennie e, modlą się, więc pięć razy dziennie też jest sklepik zamknięty. Czekamy przy jakimś domku. Wszystko wam pokażę, jak tu wygląda, co i jak. No. Tutejszy sklepik. Kupiliśmy sobie takie ichniejsze smakołyki. Jeszcze dokładnie nie wiemy, jak to smakuje, ale facet nam w sklepiku polecał, więc zobaczymy. To są podobno jakieś orzeszki. A to z czego było? To nie wiadomo. To ma być słodkie. To wypluliśmy, bo na pewno to nie je się na surowo. Może to trzeba rozgotować, nie wiem, albo w mleku, albo w czymkolwiek, na pewno nie na surowo. Ale to właśnie zajadam i jest bardzo dobre. Trochę smakuje jak płatki. Taki dmuchany ryż z miodem. A zobaczcie tu jaki bajer. Sweet potato. Chipsy z, ze słodkich ziemniaków. Nie mają smaku i są w kolorze buraczkowym.
Kupiliśmy jeszcze niechemiczne banany i arbuza. A tak wyglądają pieniążki na Malediwach. Trzy papierki, pięćset, sto i pięćdziesiąt. To jest wartość jakichś sto, stu sześćdziesięciu złotych na polskie. Bardzo ładne i są takie śliskie, jak plastik. Wszystkie uliczki wyglądają właściwie tak samo. Poznajemy tylko po budynkach, gdzie mamy iść i chodzimy sobie boso, dlatego że wszędzie jest tu tylko taki utwardzony piasek. Mało kto tu na wyspie ma samochód i ludzie często podróżują właśnie takimi sprzętami lub rowerami lub skuterami. A co zrobić, gdy dziecko jest za małe i ma za krótkie nóżki, żeby trzymać tutaj na uchwytach? Taki patent. Ciach. Takie krzesła na siedzenie przed domkami zamiast leżaków. To jest tutejszy meczet, akurat trwa nabożeństwo, bo jest piątek. Zaraz koło meczetu jest y, taka malutka szkoła. Rosną tutaj na drzewach między innymi owoce chlebowe, kokosy, banany i wiele różnych innych rzeczy. A teraz pokażę Wam nasz pokój. Buty zobacz, zostawiamy w większości na zewnątrz, dlatego że piach się nosi i nie chcemy tego piachu wnosić do środka, dlatego tutaj stoją tylko jedne buty, reszta jest na zewnątrz. No i tak, tu jest łóżko. Bardzo duże, bardzo wygodne. Klimatyzacja, tu taki wiatrak, telewizor, biurko, toaletka, mała lodówka, łazienka z prysznicem i lustro, suszarka i tak naprawdę wszystko. Tam jest taka duża szafa z wieszakami jeszcze. Widok mamy na lokalny domek. Szczerze powiedziawszy, widok na ocean był dużo droższy, prawie o połowę, więc postanowiliśmy, że i tak w pokoju nie będziemy tyle siedzieć, więc widok nam nie jest potrzebny. I co? I tyle. Aha, jeszcze pokażę Wam coś fajnego, jak wyglądają zamknięcia okien. To są takie po prostu, o, takie haczyki i okno już jest otwarte.
Bardzo śmieszne. Tak naprawdę do końca to okno nawet się nie zamyka. Jest taka luka. No ale jest tutaj bezpiecznie. Za pokój zapłaciliśmy bodajże, oj, przepraszam, osiem tysięcy koron. Albo siedem osiemset, coś koło ośmiu tysięcy koron, osiemset euro. Mm, wliczone jest w to śniadanie i wliczony jest posiłek wieczorny, obiado, kolacja. Powiem szczerze, że obiado, kolacja jestem zaskoczona, jak y, fajnie to wygląda, bo myślałam, że to będzie po prostu jakiś bufet albo, albo taki obiad podany. A my dostajemy kartę, możemy sobie z tej karty wybrać, co chcemy i są to, jest albo zupa, albo sałatka. Z, do wyboru chyba z głównego dania są chyba trzy rzeczy i później na koniec deser albo świeże owoce, także można sobie pojeść. Śniadanie jest w formie bufetu. Postaram Wam się nagrać, też Wam pokażę. Jest już trochę gorsze, dlatego że jeżeli przyjdziecie ostatni jeść, to, to tak naprawdę nic nie zostaje i no i oni nie donoszą, tak? Nie, nie dodają tego. Oczywiście, jeżeli poprosicie, no to, no to Wam doniosą, no ale myślę, że no powinno być równo dla wszystkich, nieważne czy przyjdziesz jeść o siódmej trzydzieści czy o dziewiątej trzydzieści, bo, no bo każdy płaci za to tak samo. No ale nic, jestem zadowolona. Hotel jest położony na samym, na samej plaży, tak, tak naprawdę wychodzisz i jest plaża i jest ocean. Zapomniałam jeszcze wspomnieć o jednej ważnej kwestii, jeżeli chcecie planować podróż na Malediwy na własną rękę. Otóż są takie ukryte dodatkowe koszty, o których ja nie wiedziałam. To znaczy, no na chłopski rozum teraz jak pomyślę, no to ma to sens. Już mówię, o co chodzi. E, jeżeli będziecie wybierali wyspę, wysepkę, na którą chcecie pojechać, to jeżeli nie chcecie wydawać milionów monet na transport na tą wysepkę, to szukajcie wysepki blisko lotniska. Bo yy, tak, myśmy wybrali wyspę, nasz hotel, yy, i on był jakieś dwieście kilometrów, odda- dwieście trzydzieści chyba sześć kilometrów yy, oddalony od yy, wyspy Male. Jeżeli lądujecie, to nie lądujecie na wyspie Male, tylko na wyspie obok i stamtąd albo bierzecie sobie łódeczkę, która kosztuje dolara na osobę, żeby przedostać się na Male, tak? Czyli lądujecie na wyspie, płyniecie na Male i z Male wtedy bierzecie sobie
Motorówkę. Motorówkę zabie- motorówka zabierze Was do docelowego miejsca, czyli do docelowego hotelu, którego sobie wybraliście. I zazwyczaj hotele oferują Wam, więc o to się nie musicie martwić. Przy rezerwacji oni po prostu Wam dadzą cenę i ta cena zazwyczaj jest niższa niż gdybyście bukowali to sobie gdzieś z innej firmy transportowej. Albo możecie zrobić tak, jak myśmy zrobili, czyli lądujecie na lotnisku koło Male i wtedy bezpośrednio już nie płyniecie na Male, tylko bezpośrednio z tej wyspy, gdzie jest lotnisko, zabiera Was taki maleńki samolocik na wyspę, którą sobie wybierzecie. Jeżeli wyspa jest wystarczająco duża, to zabiera Was ten samolocik, a jeżeli jest maleńka, to wtedy jest wodolot bądź motorówka. Myśmy motorówki nie wzięli, dlatego że transport trwałby około trzech godzin, kosztowałby sto dwadzieścia dolarów na jedną osobę tam i z powrotem. Myśmy wzięli ten maleńki samolocik, zapłaciliśmy za to sto osiemdziesiąt dolarów tam i z powrotem na jedną osobę, czyli, czyli to jest dosyć spory koszt, spory wydatek, o którym nie myślicie, kupując bilety. Więc y, pamiętajcie, żeby jeżeli już wybieracie sobie wyspę, żeby nie wybierać jej gdzieś daleko, bo im dalej, no to wiadomo, tym, tym koszty będą większe. Nasz samolocik leciał y, z lotniska na naszą wyspę y, dwadzieścia minut. Y, motorówka trwałaby niecałe trzy godziny, więc chyba powiedziałam już wszystko i chyba zrozumieliście, bo trochę to jest takie poplątane. No.
Już obiecuję, to już ostatnie dwie rzeczy, które mi się przypomniały, a które są dosyć ważne. Chowam się, bo trochę wieje, a chcę, żeby mnie było słychać. Jak będziecie przylatywali na Malediwy, to kupcie sobie jakieś, nie wiem, nawet najtańsze płetwy i gogle do snurkowania, dlatego że tutaj wypożyczenie za dzień kosztuje dziesięć dolarów. A w Polsce myślę, że za dwie stówy kupicie już cały zestaw, więc no jak będziecie na przykład na tydzień, to bardziej Wam się opłaci mieć to ze sobą swoje i możecie to użyć na inne wycieczki, e, aniżeli wypożyczać i tak naprawdę no to nie jest wasze. A druga sprawa, przy wyborze wyspy też zapytajcie, jak będziecie wybierali hotel, bo nie w każdej, na każdej wyspie można chodzić w stroju kąpielowym, dlatego że tu jest islam i dlatego, że no jest zabronione w niektórych miejscach, na niektórych plażach mieć e, na sobie strój kąpielowy. Na, nasza wyspa na przykład jest podzielona. Pół wyspy, gdzie jest nasz hotel, w lewo jest
Dos- można chodzić w bikini, a w prawo już nie wolno. Także no, dowiedzcie się, bo to jest dosyć ważne. Wiecie, lądujecie i okazuje się, że w bikini jest zabronione, no to trochę słabo. Dobra, już tyle. No to teraz bukujcie wakacje.
Wybrałam się na spacer, bo troszkę się zrobiło chłodniej, popadał chwileczkę deszcz. E, w tle tu słychać muzykę. Tutaj budowlańcy, zaraz wam pokażę. Ptaki czyhają na kraby. Tam jest taki większy krab, może tutaj nie widać. O, tam sobie siedzi. Tutaj już jest troszkę brudniej, chociaż e, nie jest to daleko od hotelu. O, to jest marina. Tam panowie dalej budują blok. Pewnie hotel jakiś. Tak to wygląda. Życie tutaj tak wolno płynie, to w ogóle ludzie się niczym nie przejmują. Można się naprawdę zrelaksować. Potem na przykład możecie zobaczyć, jak wolno tutaj płynie czas. Jest dwa tysiące dziewiętnasty, a tutaj możecie zobaczyć Festiwal Płaszczki <laughs> dwa tysiące osiemnasty rok. Wracamy właśnie z połowów, byliśmy na rybkach. Złowiliśmy cztery, a resztę rybek złowili pan kapitan i jego pomocnik. Fajnie o zachodzie słońca, ale zachód słońca właściwie trochę taki słaby. Myślałam, że będzie ładniej. Trochę mnie źle widać. No i teraz to, co złowiliśmy, możemy sobie zjeść na kolację. Okej. Niestety, wszystko co dobre szybko się kończy.